Cześć, witajcie w na moim kanale. Dzisiaj zrobiłem sobie drugą część mapy Ciemna Strona Słońca. Dokładnie tak, czyli ja w sumie jedyną mapę komediową, którą ostatnio grałem. W ogóle mapą, którą grałem. Się i dobra, i w ogóle gadam jakieś pierdoły bez sensu. Dlatego zaczynamy. No. Jak ktoś widział poprzedniej części, to w skrócie wygląda na tym, że obudziłem się któregoś ranka i stwierdziłem, hej, polecę sobie na słońce, zbadać jego ciemną stronę. W ten celu z pomocą sąsiada poleciliśmy rakietą na słońce i tam porwały, porwała mnie kosmiczna owca terrorystka oraz jej oddziały świń. A, no właśnie. Tak jak w poprzedniej części wzięła się Cześka, który został zamknięty w więzieniu na słońca przez złe świnie. Dobra, co to jest? Przepraszam. Cześka został zmieniony w więzieniu na słońce przez złe świnie. Poznaj nie zabierająca do pierwszej przygody i pomóc mu powrócić do siebie. Okej. To jest troszkę on. Na autorze. Ta, troszkę to dobra siła powietrzna. Zaczynamy. Ogólnie istnieje możliwość, że film będziemy robić też wypadek. Teraz informuję, jak film się przerwało. E, nieważne. <laughs> Co jest? Wow, moja głowa! Gdzie jestem? O kurde, zamknęli mnie w tym więzieniu. No i o wiem, najpierw twardy przejście w kiblu. Tak, to jest dobra pierwsza myśl. W sumie jak na kogoś, kto się obudził myślą, że wschodzi słońce. Dobra. O, to działa. Ale to jest serio obok, co mi to? Tam nic nie ma. O, ale ma, ten mogę być. Pamiętam, że ten dużo wypiął, bo właśnie to ja po prostu może ona też ma coś głową. Okej, to się wypuszczę. Nie! O! Co się odwala? Okej. To było mocne. O, guzik święcony. Marty znaczy klucz do wyjścia, ale dobra, mamy klucz. To mogę się kluczem zrobić. Czyli to są być. Chyba to, nie? Ła! Ksiądz! Skąd ty się tu wziąłeś? Przedostać te drzwi musi przejść test święconego bimbu. Jeśli uda się wypić trzy butelki, otrzymasz dwa ringi waszego ostatniego zakonu świętego żula. Miecia. <laughs> Kurwa, jest, nie takie rzeczy się piło. Dawaj ksiądz flaszkę. Okej, to jest to, nie? Bimber. Okej, zobaczymy jej. E, panie, takie, takie coś, no. Ach. Psi też mi bimber. Na ziemi mieli lepsze. O, zanim wykonałem udać się z Fajnie, mogę odzyskać tę flaszkę, bo jeszcze bym się trochę napił. Nic ja tak się zaniżę, <laughs> że każdy w pocie domu, że znowu macie tam bimber, po jeszcze są butelki. Nie, nie, tego się ten bimber już ilością właściwości głodówki. A ja coś zgadzam, szkoda, tylko że nie słuchałem mi słowa. No Jezus Maria, dobra. Ta mapa jest, ta, ta mapa bez witania. O, o, o Boże, mocny ten bimber. O nie, załatwiłem się.
Dobra. E, o kurde, Pawcik tu wisi. Co? <laughs> O, faktycznie Pawcik. Dlatego, że nie było szeroko dwie sekundy. Poszukam jeszcze Pawcik, bo może będzie coś fajnego. Pawcikowi. Ja wiem, to jest Pawcika. Sześć blok. Dobra, jest tu coś ciekawego? A jest. Siema, Pawcik. Teraz skąd się wziąłeś na tej planecie i czemu wisisz? Ale fajny ten twój samochód. Dobra, mam klucz. Pawciko klucz. Mogę tam otworzyć skrzynię? Mogę. Repeater chyba Pawcik lubi używać, jest na nim coś napisane. Choćbyś wielki Pawcik. Był w bo ciężki jedzie go Pawcik wóz. Najlepszy wier wierszyk dwa tysiące dwudziestego dwa. Przywitajcie, ja jestem Pawcik. No i zmartwychwstaną to Pawcika z... A nie, czekaj, bo tam było coś jeszcze. Układam resztą, jest tylko mam bloki, jest do Pawcika z bloki. Cześć, witajcie, jestem Pawcik. Bum, oto Pawcik obóz. No nie, znowu te świnie, muszę ją... Muszę się wytrenować. Ała. Ej, dobra, bo nie wiem, co się dzieje. Takie rzeczy tylko w Minecrafcie. No co jest? Jak się tym kieruje? A tak się tym kieruje, dobra. To ale fajne. No kurde, jak? Muszę wszystkiego zjechać, no ale jak ja mam... Dobra, bo to się nie tak łatwo tym steruje. No kurde, jak to jest możliwe, co? W ogóle fajnie to jest zrobione, ten samochód, serio. O, udało mi się. No czemu to się tak kiwa na te boki, no? No, no i co? Jak ja mam to ominąć, jak to kurde mi cały czas coś na dół? No nie.